Większość ludzi myśli, że przejechanie 250 km to jest kwestia kondycji bądź dobrego sprzętu, ale prawda jest taka, że to, czy przejedziesz ten dystans, zaczyna się dużo wcześniej, zanim wsiądziesz na rower. Kiedy wyjeżdżałem wieczorem po jesiennym deszczu na 10-kilometrową pętlę, po trasie czułem, jak polepsza mi się samopoczucie, jakbym znalazł jakiś kod na złamanie Matrixa. Tydzień jazdy zamieniał się w miesiąc, miesiąc w rok, a rok w 3 lata. I jesteśmy teraz tutaj, przed trasą o długości 250 km.
Witam widzowie! Zaczęliśmy traskę, jedziemy z Przemyśla do Krakowa, około 240 km. Jak możecie zauważyć, jest kurde straszna mgła, nic nie widać praktycznie. I co za tym idzie, jest też zimno, mimo że mam rękawki na sobie, to jest mi trochę zimno, więc będzie się trzeba rozgrzać. Ale później ma być 26 stopni, więc ma być ciepło. I cel to zdążyć przed burzą, no przynajmniej taką mam nadzieję.
W Krakowie o 16 miała zacząć się burza. Wyjeżdżając około godziny 7 miałem jakieś 9 godzin na jazdę w suchych warunkach. A czy faktycznie zdążyłem, zobaczycie w dalszej części filmu.
Jadę z wiatrem. Przynajmniej tak wygląda według prognoz, więc powinienem mieć łatwiej. No ale co, zobaczymy. No 230 km, wszystko się może wydarzyć na trasie. Więc po prostu lecimy.
I tu jest pierwszy tip. Jeżeli chcesz zacząć, nie skupiaj się na kupieniu jakichś nie wiadomo jak dobrych ubrań i sprzętu. Jak mogłeś zauważyć na zdjęciach, ja zaczynałem w jakichś beżowych spodniach, w jakichś beżowych dresach i w okularach mojej siostry. Po prostu wsiądź na rower i jedź, bo regularność jest ważniejsza niż sprzęt.
Zaczynamy pierwszy podjeździk na trasie. Jakoś dużo ich nie będzie, bo poprowadziłem to tak, żeby było w miarę po płaskim.
First light, first days, first gods.
Mogłoby się wydawać, że pierwsze kilometry będą najłatwiejsze, w końcu dopiero zaczynasz trasę, adrenalina pcha cię do przodu, ale u mnie było zupełnie inaczej.
Mgła już trochę schodzi powoli, ale ja czuję cały czas, że jeszcze śpię, w sensie mój organizm jeszcze się nie obudził. Nie mam jeszcze tempa takiego, jakbym chciał. I też nic mi nie wchodzi, w sensie nic, żadne żelki i tak dalej.
250 km to nie jest sprint. Pij, kiedy nie chce ci się pić i jedz, kiedy nie chce ci się jeszcze jeść, bo to jest klucz do sukcesu, bo jeżeli trafisz na ścianę...
Złapanie ściany na rowerze to moment, w którym nagle tracisz energię i siłę do dalszej jazdy. Dzieje się tak, gdy organizm wyczerpie zapasy glikogenu, głównego paliwa dla mięśni. Wtedy ciało przechodzi na spalanie tłuszczu, co jest wolniejsze i mniej wydajne. Efekt? Ciężkie nogi, brak mocy i uczucie, jakby ktoś odciął ci prąd.
Przejeżdżałem przez San. Och, trochę taka ta kładka taka do dupy trochę, ale Ale nie jest źle, nie będę narzekał. Wiadomo, 240 km, dla niektórych to jest niewyobrażalna ilość kilometrów, a dla niektórych to jest nic, ale porównywanie się do innych w tym momencie nie ma sensu.
Znalazłem kiedyś cytat, który idealnie wpasowuje się w to, o czym przed chwilą mówiłem. Comparing is a thief of joy. I coś w tym jest. Porównywania zabierają ci całą radość z tego, co już osiągnąłeś.
Pierwsza godzina minęła. Czuję się, jakbym kurde był nieprzytomny nadal, jak zombie. Ale to może być wynik tego, że nie ma słońca. A przez to, że nie ma słońca, jakoś się nie mogę obudzić, to kurde, żygać mi się chce. Znaczy po prostu nic mi nie wchodzi, nie? Nic nie chcę jeść. Będę musiał to zmienić jakoś. Ale na razie nie wpycham na siłę w siebie, bo żeby to się bełtem nie skończyło. Dobra widzowie, przebity 50 km. Stwierdziłem, że jadę dalej, nie ma co się zatrzymywać. Później będę robił więcej przerw. A teraz zaczynam największy podjazd chyba z tej trasy. Nie jest jakiś bardzo stromy, ale jest długi. Więc będę go jechał zachowawczo w miarę. Wiatr jeszcze zbyt bardzo nie pomaga. Tak koło 13 ma być największy. Więc może wtedy mnie to trochę popchnie.
Ci, którzy rzadko jeżdżą na rowerze, mogą się zastanawiać, czemu tak skupiam się na wietrze. A to dlatego, że przy większych prędkościach to właśnie opór powietrza zabiera nam najwięcej energii. Różnica w odczuciu jest ogromna, jedziesz wolniej, a męczysz się bardziej. Dlatego kiedy wybierasz się na tak długą trasę, postaraj się, żeby była ona raczej z wiatrem.
Jestem na szczycie, ale tu dosłownie nic nie widać. Taka mgła jest mocna. Sarny widzowie. Zdezorientowane stoją, nie wiem, co się dzieje. Ja w sumie też nie wiem, co się dzieje. Ale jadę dalej. Więc teraz zjeździk. Dobra widzowie, dojechane, pierwsza przerwa tak naprawdę po 75 km. Tutaj sobie kupiłem pizzę, wodę, kolę. Muszę coś wsunąć, bo tak naprawdę to jechałem, tylko piłem, nic nie jadłem przez te 75 km.
Można uznać, że robiłem tu duży błąd, bo zjadłem tylko dwa żelki na 75 km, ale mimo wszystko jestem przyzwyczajony do małej ilości jedzenia.
Nadrobię to teraz szybko i plan jest taki, żeby pojechać do Tarnowa już na strzała, to jest jakieś 80 km stąd. I wtedy bym miał duży zapas, bo zostaje mi 80 km do Krakowa. No i teraz warto też powiedzieć, że na tych 75 km, które teraz jechałem, to zrobiłem prawie 1000 przewyższeń, więc no to jest sporo. Wiatr też się uaktywnił, więc będzie teraz z wiatrem jazda, więc powinno być łatwiej.
Dobra, widzę, pękła seta, nawet 105 już jest. Jedzie mi się bardzo dobrze. Na pewno lepiej niż jak rano jechałem. Trochę zjadłem. Plecy najgorzej bolą mnie. Mam skoliozę. To trochę przeszkadza. I też jedziemy w tamtą stronę. Tam jest... Za tymi drzewami jest taka góra. Całkiem spora, podjedziemy ją. Chyba ostatni taki większy podjazd na tej trasie. Więc mnie to cieszy niezmiernie. O, teraz widać gdzieś obok tej góry co tam jest. Będziemy przejeżdżać, podjeżdżać. Z tego co tu widzę, to są... Z tego co wiem, to jest bunkier pociągu Hitlera, coś takiego.
W cieniu II wojny światowej powstała budowla, która do dziś budzi grozę i podziw – bunkier kolejowy Hitlera. Ten monumentalny schron miał chronić specjalny pociąg Führera przed nalotami i wrogim rozpoznaniem. Gigantyczne ściany z żelbetonu, kilkumetrowej grubości strop i wrota cięższe niż pancerny czołg sprawiały, że cała konstrukcja przypominała fortecę. Pociąg mógł wjechać do środka, a po zamknięciu drzwi stawał się praktycznie niewidoczny i nieosiągalny dla lotnictwa alianckiego. Dla Hitlera pociąg nie był tylko środkiem transportu. To była mobilna kwatera główna, miejsce narad, podejmowania decyzji i życia w ciągłym ruchu. Bunkier miał zagwarantować, że nawet podczas najbardziej intensywnych bombardowań pociąg i jego pasażerowie pozostaną bezpieczni.
Nie no, widzę, tak szczerze to ten podjazd to easy jest. Ja wjeżdżam na dużym blacie. Ale bardzo ładnie tu jest, kurde. Zaraz pójdę się dziś wysikać. Te krzaczory. Na szczycie najlepiej. I raczej duża szansa, że będę jadł ten obiad w tym Tarnowie. Bo już, kurde, czuję, że coraz bardziej zmęczony jestem.
Time whispers, but it's never the same. I'm floating on the edges of a dream.
Ale ciekawe tu tereny są takie, kurde, slalomy, góra, dół. Przynajmniej nudno nie jest.
I'm weightless, but I don't know why. A spiral pulls me into the deep through shadows where.
Widzowie, sytuacja jest taka, jest godzina 12:41. Jestem jeszcze 20 km od Tarnowa i już, kurde, musiałem się zatrzymać, bo ciężko było. Znaczy, jadę szybko, ale plecy mi siadają. Dlatego używam takiego czegoś. Jest jedyne, co mogę na to poradzić. Się kładę i rozbijam mięśnie lędźwiowe. Już ta strefa komfortowa jest na krańcu, że tak powiem. Później już będzie walka tylko. Dobra, widzowie, jestem już pod Tarnowem, gdzieś w jakiejś pizzerii, 3 km od Tarnowa. Ale jest już taka dyntka. Przejechałem 160 km prawie, 157, coś takiego. Super fryzura.
Dupa boli, plecy bolą, kark boli, ja nie mam siły.
Na trasie kryzys to pewnik. Nie zastanawiaj się, czy przyjdzie, ale kiedy. I przygotuj się na niego mentalnie. Niezależnie od tego, co cię spotka, powiedz sobie, że się nie poddasz.
Więc <laughs> tak wygląda sytuacja. Ale zobaczymy, teraz sobie robię przerwę. Już nie zdążę przed burzą, więc nie będę się jakoś bardzo spieszył. Byleby to dojechać tak naprawdę przed ciemnością. Średnio mam taką, jaką planowałem, bo 30. Czekam na pizzę i lecimy dalej.
Dobra widzowie, morale trochę wróciły. Więcej energii mam po tej pizzy. Nogi no trochę bolą teraz, bo dopiero zacząłem. Trzeba je rozruszać. No i można podsumować ten etap trasy. Już finałowy. Ucieczka przed burzą, bo mnie złapie na pewno już gdzieś. Teraz kwestia, ile będzie trwało, bo gdyby nie burza, widzowie, o 17 już bym był. Na luzie.
Widzowie, przebicie się przez miasto to najgorsza rzecz. Jeszcze najgorzej, że ja teraz nie wiem, czy się wbijać na ulicę, czy nie, bo ja muszę cały czas na nawigację patrzeć w telefon.
No widzowie, teraz jadę ścieżką rowerową, która nie jest ścieżką rowerową. Rozwalam tylko rower. Ała. Nie wiem, czekam aż w końcu się skończy ta ścieżka, wyjadę na kurde krajówkę i będę poboczem jechał, bo w takim tempie to ja za 5 minut w deszczu będę, tam po lewej jest już deszcz. I przy okazji dużo sił tracę, muszę cały czas przyspieszać, hamować, przyspieszać, hamować. To nie ma jak się wbić na jezdnię. Kurde, jeżdżę chodnikami jak już mam dość. Widzowie, jest znak Kraków 74 km. Na razie to muszę się przebić przez te skrzyżowania, to tak męczy. A ogólnie jest dobrze, nie wiem. Po tej pizzy naprawdę jakoś nie czuję, że przejechałem te 170. Czy ile tam? No 168. O, idealnie. Lecimy, widzowie, lecimy. Po lewej już, kurde, chmury. Widzowie, zmieniłem tą drogę, jadę jakoś inaczej. Nie dało się tamtędy jechać. No, mega niebezpiecznie. Nie wiem, teraz jadę, kurde, naokoło, nie wiem gdzie. Nie wiem, ile nadrobię. Chmury już, kurde, coraz bliżej. To masakra.
I to nauczyło mnie jednej bardzo ważnej rzeczy. Planowanie trasy jest tak samo ważne jak sam trening. Dlatego kiedy planujesz trasę, planuj dobrze, bo źle dobrana trasa może spowodować nie tylko, że stracisz siły fizyczne, ale również psychiczne.
Denerwuje mnie, bo ten kamot mnie tak prowadzi. Cały czas tą główną tam, no przecież to jest nienormalne. Zaraz, kurde, zaraz a już się jąkam nawet.
Jak sami mogliście zobaczyć, byłem już naprawdę zmęczony nie tylko fizycznie, ale bardziej psychicznie.
Zaraz zamiast zrobić, kurde, 240, to ja 300 walnę. Tam już pada w tych górach, nie wiem, czy to widać. W każdym razie jest blisko do deszczu. Ja pierdzielę.
Gdyby nie to, naprawdę ja bym to strzelił, nawet bym się nie zastanawiał.
Dobra widzowie, szybka relacja. 204 km tutaj macie. 200 km pyknęło, jeszcze zostało jakieś 40 km. Ale ja mam 20% w GoPro, więc kurde będę już nagrywał dopiero przy Krakowie. Nie sądziłem, że tyle baterii mi zejdzie, no ale już mi się dłuży mocno, ale nogi wytrzymują o dziwo jeszcze. A i chmury? Nie jest źle, jak widzicie. Więc nie pada jeszcze, jest szansa, że nie będzie deszczu może. Może się uda. A jestem koło Bochni mniej więcej, nad Bochnią.
A chwilę później stało się to.
Na 17 kilometrze przed metą złapała mnie ulewa. Byłem przemoczony, zmarznięty i wyczerpany, ale z drugiej strony mogłem zadzwonić po transport, który by przyjechał w ciągu najbliższych pół godziny i mógłbym skończyć równie dobrze trasę pod tym sklepem, który widzicie. Ale wtedy pomyślałem, kurde, przejechałem już naprawdę sporą część trasy. I powiedziałem do siebie, pojebało cię? Chcesz się poddać? Nie no, tak nie powiedziałem, ale w tamtej chwili wiedziałem, że na pewno nie chcę się poddać.
Nieźle, co? Widzowie, akcja jest taka, że jest mrzawka jakaś, ja jadę, już nie wytrzymałem pod tym sklepem. Chcę się sikać. Porąbane, co tu się dzieje. Kurde, miałem tam skręcić. A, szybko, aby do celu, kurde. Już mam dość. Widzowie, jakie Kongo jest, znowu zaczęło padać, ale ja mam to w dupie. Jadę dalej przed siebie. Ewentualnie przeczekam już to w Wieliczce, bo to zaraz powinno się skończyć. Nie wiem też, ile mogę do was gadać, bo kurde jest mało baterii. Ale wiedzcie, że się nie poddaję.
Kiedy zostało ostatnie 10 km do Krakowa, poczułem euforię. To była głowa, która wiedziała, że wygrała.
Widzowie, patrzcie, jakie piękne niebo. Co to jest ta nadzieja, żeby się nigdy nie poddawać. Zostało mi 7 km jakieś. Więc widzimy się już przy znaku. Bo nie wiem, ile mam baterii, to jest taki freestyle.
Przeobraziłem się z dzieciaka, który przejechał ledwo 7 km, w gościa, który strzelił prawie ćwierć tysiąca kilometrów. Gdybyś 3 lata temu powiedział mi, że pokonam taki dystans na rowerze, na pewno bym ci nie uwierzył.
Widzowie, jest tam znak Kraków, nie wiem, czy widać. Jesteśmy. Średnia 30 na godzinę, 8 godzin, 242 km. Widzowie, łatwiej poszło niż myślałem. Naprawdę. Pokonujcie swoje ograniczenia, bo to naprawdę jest... Człowiek jest do wszystkiego zdolny, to jest porąbane. Kurde, <laughs> to jest takie uczucie dziwne. Dojechać do Krakowa, jeszcze 3 lata temu nie potrafiłem 20 km przejechać.
A teraz jestem w Krakowie z Przemyśla rowerem. Ja w to nie wierzę. Widzowie, jestem na styk. Już słońce zaszło praktycznie. Kurde, cieszę się mega. Wyszło. Znaczy, ogólnie rzecz biorąc, jestem zadowolony. Wiadomo, deszcz trochę pokrzyżował plany, jestem cały mokry. Dosłownie cały. Dupa mnie piecze, ale ogólnie naprawdę jest lepiej niż myślałem, że będzie. O, siedziałem chyba ponad godzinę w tym sklepie. Pod tym sklepem. Ale ogólnie, kurde, to jest takie uczucie zawaliste. A dopiero je poczułem tak w Wieliczce. 5 km przed końcem poczułem takie szczęście, endorfiny, wszystko. Więc, no widzowie, łapka się należy. Może ten film nie wyszedł jakoś super cinematic, bo jednak jechałem 8 godzin. Co by nie było, więc starałem się jechać bardziej niż nagrywać. Ale może się dać łapkę za starania. I również możecie coś, jakiś sobie challenge dać.
Ta trasa, jak i cała moja historia nauczyła mnie jednego. Nie potrzebujesz celu, żeby zacząć. Ale jeżeli będziesz konsekwentny, dojdziesz dalej niż kiedykolwiek mógłbyś pomyśleć. Kiedy staniesz przed lustrem, będziesz spokojnie mógł do siebie powiedzieć: jestem z ciebie dumny.